Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale w drugiej części tego 70-książkowego book haula. Te stosy mamy już za sobą, przerobiliśmy je wszystkie w pierwszej części. Jeśli jej, drogi widzu, nie widziałeś, to gdzieś tutaj na pewno pojawi się w tym momencie link odsyłający. Zachęcam. Dzisiaj zajmiemy się tą częścią. Tyle słowem wstępu, bo ja wiem, że dużo gadam. Dawno nie miałem okazji, ale no bez przesady. Zajmujemy się pierwszym stosem tutaj, czyli stosem szeroko pojętej fantastyki. Mamy tutaj zarówno pozycje klasyczne fantasy, jak i young adult fantasy, jak i jakieś z motywami Dark Academia oraz oczywiście sci-fi. I zaczynamy właśnie od pozycji cyberpunkowej, a więc no science fiction. Mamy tutaj Sybirpunk Michała Gołkowskiego, którego miałem okazję poznać i słuchać na kilku prelekcjach na tegorocznym Pyrkonie i zaobserwować go pomiędzy tymi właśnie prelekcjami, kiedy to przechadzał się po Pyrkonie w wielkim, jebitnym, różowym mechu z Warhammera i ciągnęła się za nim flaga LGBTQ+ w formie właśnie peleryny. Zresztą tu Wam się gdzieś na pewno zdjęcie wyświetla. Natomiast po sięgnięciu po tą książkę doznałem pewnego dysonansu poznawczego, bo główny bohater tej książki przekazuje dość odmienne wartości od tych, które zaobserwowałem właśnie na Pyrkonie, bo jest to trochę taki eks-wojskowy patus menel z Neosybirska, więc jak się domyślacie, Nowosybirska przyszłości, no, który gdzieś tam zalatuje trochę rasistowską postawą, trochę takim stereotypowym spoglądaniem na świat, na rasy, na społeczności i tak dalej. Jest to no, spójnie napisana postać, aczkolwiek nie do końca przypadła mi ona do gustu, szczególnie, że no, po tej okładce spodziewałem się czegoś może nie najwyższych lotów, ale jednak humorystycznego w swoim przekazie. Natomiast troszkę się przeliczyłem i mamy tutaj no, zwykłą powieść cyberpunkową, gdzieś tam w klimatach właśnie cyberpunkowych, która no, jest historią taką bardziej detektywistyczną, powiedzmy. Trochę gdzieś mamy takie wojny gangów, tego typu rzeczy. No nie do końca moje klimaty. Liczyłem, że mnie rozbawi, nie rozbawiła. Postawą bohatera, samą jego postacią też mnie jakoś bardzo nie zaciekawiła, więc raczej kontynuować serii nie będę. A jeśli już kiedyś coś mi się odmieni, no to najprędzej pewnie w formie audiobooka.
Następnie dwie książki, które dopiero przede mną, czyli The Atlas Six, książka z motywem Dark Academia, tajemnicze stowarzyszenie aleksandryjskie, które strzeże, zdaje się, wiedzy właśnie, jak nazwa wskazuje, z Biblioteki Aleksandryjskiej, która, jak wiadomo, spłonęła. No i mamy tutaj również jakieś takie magiczne umiejętności i sześciu uczniów, którzy muszą się zmagać, żeby dostać się do tego właśnie stowarzyszenia. Jedno z nich niestety musi zginąć, żeby reszta się tam dostała. Także książka ciekawa, zobaczymy, jak się rozwinie, bo póki co no, przykuła moją uwagę. Podobnie jak Lightlark, chociaż tutaj raczej kierowałem się opiniami, które gdzieś tam mimowolnie na mnie wpływały i gdzieś trafiały w moje uszy, kiedy Natalia, moja dziewczyna, przeglądała TikToka, bo ja osobiście jeszcze z TikToka, jak przystało na starego dziada, nie korzystam. Natomiast Natalia korzysta nagminnie, w związku z czym no, mam też do czynienia z BookTokiem i tam spotkałem się z tą książką. Jest to coś w rodzaju magicznych igrzysk śmierci, mam takie wrażenie, bo mamy tutaj wyspę, która wynurza się raz na jakiś czas i mamy sześć królestw, które są przeklęte i jeśli dobrze rozumiem, to tutaj też jest tak, że jedno królestwo musi przegrać, żeby z pozostałych została zdjęta klątwa. A przegrać pewnie przez jakąś tam masakrę. Nie wiem do końca. Mówię, tutaj bardziej kwestie wizualne, coś, co mnie gdzieś tam zaciekawiło na BookToku, natomiast jakiejś wielkiej wiedzy na temat tej książki nie wiem, także mogę się zaskoczyć. Tak jak zaskoczyłem się przy tej pozycji, czyli niekończącej się historii, bo motywowany piękną okładką, dwukolorowym drukiem, którego pewnie nie zobaczycie, otworzyłem akurat na stronie, na której cały jest zielony, natomiast tutaj mamy i zielony, i czerwony druk, a także no, nostalgicznymi wspomnieniami związanymi z filmem Niekończąca się historia. Sięgnąłem po tę pozycję i wynudziłem się zawsze czasy, niestety. Byłby to mój pierwszy DNF, czyli nieskończona książka, Did Not Finish, gdyby nie moje uparciuchstwo, jak ja to mówię, i gdybym po prostu, no ja bardzo nie lubię mieć otwartych gdzieś tam fabuł w głowie, więc bardzo się denerwuję, kiedy wydawnictwa nie decydują się wydawać serii do końca. Następnie mamy Dwa tomy opowieści z mekhańskiego pogranicza Roberta Wegnera. I jeśli miałbym polecić coś z polskiej fantastyki, to poleciłbym między innymi tę właśnie serię, bo jest to coś ciekawego, dla mnie odświeżającego, szczerze mówiąc, i poleciłbym od razu czytać dwa tomy, bo ja miałem przerwę bodajże 2-3 miesięcy pomiędzy nimi, no i troszkę mi się pozapominało, a mimo że to są zbiory opowiadań, to mają wątki, które gdzieś tam są kontynuowane w tym drugim tomie. Szczególnie, że mamy tutaj no, północ-południe oraz wschód-zachód, czyli wszystkie części tego pogranicz Mekhanu, właśnie Imperium Mekhańskiego. W związku z czym, no, czytając je obie naraz, zyskujemy pełen obraz tego, jak te pogranicza Mekhanu wyglądają, a jest to bardzo istotne, bo są wyjątkowo zróżnicowane. Także zdecydowanie warto, serdecznie polecam. Polecam również Piranesi, bo jest to książka bardzo niepozorna, którą kupiła Natalia, po którą ja sięgnąłem tylko dlatego, że była króciutka, ja chciałem czegoś na jeden wieczór, żeby tam odpocząć od bardziej wymagających historii, a wciągnąłem się niesamowicie, bo no bardzo ciężko tę książkę opisać, fabułę tej książki w zasadzie. Jest intrygująca, opowiada o takim trochę nietypowym świecie, o świecie, który tak, mam wrażenie, znajduje się na pograniczu nieistnienia. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że są to również klimaty Dark Academia, bo mamy tutaj no niemalże sektę, może jakąś taką tajną organizację. Mamy świat, który, tak jak mówię, znajduje się na tej granicy nieistnienia. Myślę, że dobrze go opisuję. Mamy tytułowego Piranesiego, który wędruje właśnie po tym labiryncie, tym świecie wypełnionym rzeźbami. I w zasadzie chyba nie będę Wam opowiadał więcej. Powiem tylko, że jest to książka intrygująca i książka niepozorna bardzo, o której bardzo ciężko się rozmawia, natomiast czyta się ją z wielką fascynacją. Mam nadzieję, że okrywając ją trochę tajemnicą, uda mi się Was do niej zachęcić. No i na koniec tego stosiku mamy jeszcze Blade Runnera. Czy androidy marzą o elektrycznych owcach? Książkę, którą zakupiłem troszkę pod wpływem nostalgii, wspominając właśnie filmy Ridleya Scotta o tym samym tytule, w Polsce znany jako Łowca Androidów.
No książka, zarówno jak i film traktują o androidach, o istocie człowieczeństwa, o tym, co tak naprawdę różni nas od maszyn, czy jest to współczucie, a jeśli tak, czy każdy człowiek również jest do tego zdolny, a nawet jeśli jest zdolny, to czy aby na pewno to robi. Jednakże zarówno lektura tej książki, jak i odświeżanie sobie tego filmu uświadomiły mi, że no, nostalgia odegrała bardzo dużą rolę, bo troszkę nużące są to jednak media, zarówno tutaj książka w odbiorze, jak i film wydały mi się odrobinkę bardziej nużące niż to zapamiętałem. Niemniej polecam, bo no, jest to coś innego, trochę klasyka mimo wszystko, jeśli chodzi o sci-fi. Odmienne na pewno od asimowskiego przedstawienia androidów. Tyle, jeśli chodzi o Blade Runnera. Nie będę się o tym dłużej rozgadywał, bo i tak już dużo, dużo gadam. Przechodzimy do tego stosiku i przez ten stosik przejdziemy bardzo szybciutko, bo są to książki zakupione przez Natalię, ale skoro znajdują się w mojej biblioteczce, wzbogaciły ją, to Wam je pokażę pokrótce, może o niektórych opowiem. Nie opuszczaj mnie to książka, która również wygląda niepozornie, bo ta okładka mi się mega kojarzy z jakąś obyczajówką, jakimś może romansem, czymś takim, a jest to jednak literatura piękna, może nawet delikatnie fantastyczna, a jej autor jest laureatem Nagrody Nobla z 2017 roku, jeśli mnie pamięć nie myli, dokładnie tak. I jest to historia również gdzieś tam w klimatach właśnie Dark Academia, z tego co mi Natalia mówiła, mam nadzieję, że mnie nie okłamała, jeśli tak, to czepiajcie się jej, nie mnie. Natomiast mamy tutaj ekskluzywną szkołę z internatem, która teoretycznie ma pobudzać w swoich uczniach kreatywność, ma ich gdzieś tam zmuszać do troszkę większego wysiłku. Mamy tutaj również właśnie historię miłości pomiędzy dwoma studentami, ale no to wszystko ma dosyć mroczny twist. Ja sobie o nim przeczytałem, czytając opis tej książki, który znalazłem gdzieś w necie, a który mam wrażenie lekko spoilerował właśnie ten mroczny twist. Ja Wam tego robić nie będę. Jeśli chcecie, to sięgnijcie po tę książkę. Następnie mamy chyba jedyną w mojej kolekcji książkę pozaznaczaną znacznikami, bo ja raczej tego nie robię, natomiast jest to książka bardzo wyjątkowa, książka doktora Nerwicy, znanego również jako Marcin Matych, Jak żyć z lękiem. Książka o nerwicy, z którą Natalia się niestety zmaga.
I wszystkie te miejsca to są miejsca, które pozaznaczała mi, które dotyczą jej bezpośrednio i na które powinienem zwrócić właśnie bardzo uwagę, bo jest to książka, którą zacząłem czytać po to, żeby no właśnie mieć większą świadomość tego, z czym Natalia się zmaga, jak mógłbym jej pomóc, bo nerwica mimo wszystko jest bardzo pomijanym tematem, jeśli chodzi o polskie społeczeństwo, o psychiatrię, o mówieniu o zdrowiu psychicznym, a no, z lękiem żyje w zasadzie niemalże każdy, może nie w stopniu nerwicowym, natomiast myślę, że ta książka pomaga nie tylko tym, którzy się z nerwicą zmagają, a właśnie też tym, którzy obcują z takimi osobami i tym, którzy no, zmagają się po prostu z jakimś lękiem. Także ja bardzo serdecznie ją polecam. No jestem gdzieś tak w 1/4, natomiast wiem, że jest to książka wartościowa. No i Natalia jako osoba z nerwicą jakby daje tutaj również pewien swój gwarant, że jest to książka, jest to autor, który wie, o czym mówi, pracował z tymi ludźmi i no warto ją po prostu przeczytać, szczególnie jeśli macie kogoś, kto zmaga się z nerwicą wśród swoich znajomych, bliskich i tak dalej. Następnie mamy Park Jurajski. Myślę, że historia, której raczej nie muszę Wam przedstawiać, kupiona przez Natalię ze względu na jej fascynację dinozaurami oczywiście. Podobno z tego, co mówiła, film jest bardziej skupiony na akcji, a książka jest jednak znacznie bardziej fabularna, skupiona na historii i ciekawsza pod tym względem. Następnie Autostrada Łez, a więc też bardzo ważny temat, bo mowa tutaj o autostradzie w Kanadzie, na której przez lata giną dziewczęta, kobiety rdzennej ludności, czyli pierwszych narodów. Jest to temat, który został również poruszony delikatnie, w zasadzie tak bardziej zaznaczony w 27 śmierciach Tobiego Obeda. Natomiast ja chciałem wiedzieć troszkę więcej i bardzo się cieszę, że Natalia tę książkę nam pozyskała, bo no on rozbudowuje właśnie ten temat zniknięć, nadużyć seksualnych, morderstw, do których dochodziło właśnie na tej autostradzie, bo jest to autostrada, która łączy dwa odległe miasta, która w zasadzie wokół której jest bardzo gęsty las i gdzie no jest bardzo ciężko o transport, bo jeśli ktoś nie podwiezie cię stopem, to w zasadzie musisz tę drogę na przykład do pracy z miejsca zamieszkania pokonywać na pieszo. No i tak się niestety działo. Wiele osób zaginęło, wiele zostało porwanych, wiele zostało zamordowanych, wiele wykorzystanych seksualnie i myślę, że jest to temat warty zgłębienia.
żeby po prostu budować świadomość na ten temat, no i nie powielać gdzieś jakichś takich błędów, schematów zawartych między innymi w tej książce. Następnie troszkę temat lżejszy, w zasadzie zdecydowanie lżejszy, Siedmiu mężów Evelyn Hugo, czyli książka, do której przeczytania ja zostałem nominowany bardzo, bardzo dawno temu, niemniej pamiętam, bo jest to chyba jedyna nominacja, z której dotychczas się nie wywiązałem. Natomiast no jest to historia, którą chcę poznać, historia kobiety porównywalnej w zasadzie do Marilyn Monroe czy Audrey Hepburn. Kobiety fikcyjnej oczywiście, natomiast takiej, która ukazuje nam to oblicze Hollywoodu, że tak powiem, zza kurtyny czy zza ekranu. Następnie Ostatni obraz Sary DeVos. Książka, która mnie intryguje w zasadzie samą okładką. Powieść historyczna, z tego co zdążyłem się zorientować. Nie do końca wiem, o czym jest, bo mówię, no zaintrygowała mnie póki co sama okładka. Mam wrażenie, że Natalię też i dlatego właśnie ją kupiła. Jak tylko ją przeczytam, to opowiem coś więcej o niej. Póki co przechodzimy do kolejnej książki, którą jest Sekretne życie pszczół. A więc książka zdaje się bardzo popularna, która również została zekranizowana, o dziewczynie, która w bardzo młodym wieku przez przypadek morduje swoją matkę, a następnie 10 lat później wyrusza gdzieś śladem tej matki właśnie, żeby poznać trochę swoją przeszłość, żeby uciec od swojego, zdaje się, agresywnego i dość chłodnego ojca i ucieka właśnie w poszukiwaniu akceptacji, ciepła i swojej przeszłości również. Następną książką jest I Kissed Shara Wheeler, Sarah Wheeler. W sumie nie wiem, jak to wymawiać, bo ma bardzo ciekawą pisownię tego imienia przez SH. Natomiast żartobliwie mówimy sobie z Natalią, że jest to Shara Wheeler. Historia, mam wrażenie, troszkę podobna do 13 powodów. Ja co prawda widziałem tylko serial, natomiast tak mi się wydaje po tym, co mi Natalia opowiadała, że mamy tutaj dziewczynę niezwykle popularną w szkole, która całuje 4 osoby, jeśli się teraz nie mylę, gdzieś ze swojego środowiska, po czym znika, a następnie te osoby otrzymują różnego rodzaju listy, które gdzieś tam przeplatają ich losy i mają ją do tej Sary doprowadzić, czy też Szary, jak już ustaliliśmy. Tyle jestem Wam w stanie powiedzieć, więcej mówić nie będę, no bo nie ma co się silić na to, nie jest to moja książka, też nie do końca mój target. Następnie Sezon Luster, książka, o której również było bardzo głośno. Książka, która również porusza tematy nadużyć seksualnych, zarówno wśród kobiet, jak i wśród mężczyzn, co dla mnie bardzo istotne. I tak, i historia no, dziewczyny i chłopaka, którzy właśnie tych nadużyć doświadczyli na jednej imprezie w pokojach obok siebie, a następnie którzy no, gdzieś wzajemnie pomagają sobie przejść przez tą traumę, bo chłopak z tego, co przeczytałem, jakby nie pamięta tego doświadczenia, czy też zdaje się go nie pamiętać, natomiast dziewczyna jak najbardziej wie, kto to zrobił zarówno jej, jak i jemu, i gdzieś próbuje przebrnąć przez to. Oni się zaprzyjaźniają, a następnie z tej przyjaźni kiełkuje coś więcej. Następnie Only Mostly Devastated, czyli prawie w totalnej rozsypce. Kolejna książka queerowa, tym razem o dwójce chłopaków, którzy zakochują się w sobie w trakcie wakacji i kiedy ten drugi przeprowadza się do nowego miasta, odkrywa właśnie po tych wakacjach, że przeprowadził się do szkoły, w której uczy się jego wakacyjna miłość, tylko że ta wakacyjna miłość no jest zupełnie inną osobą. Po pierwsze nie jest wyautowany, co oczywiście nie jest jakby problemem żadnym, natomiast zdaje się być kompletnie kimś innym i osobą, która nie ma absolutnie nic wspólnego z tym chłopakiem, w którym się nasz główny bohater zakochał. Następnie dosyć ciekawa pozycja w tym zestawieniu Była sobie miłość. Jak widzicie, okładka dosyć specyficzna, mi się bardzo kojarzy z jednym typem książek, natomiast z tego, co się dowiedziałem, jest to historia taka dosyć generyczna, jeśli chodzi o historię z psami, którzy w jakiś sposób zostają oddzieleni od swoich właścicieli, przeżywają swoje przygody, pomagają gdzieś tam po drodze innym ludziom, których gdzieś tam napotykają, by w końcu powrócić do swoich właścicieli. Historia taka jak Lassie i tak dalej, i tak dalej. Następnie Nasza część nocy. Również dosyć intrygująca pozycja, chociaż słyszałem różne głosy na jej temat. Historia ojca i syna, którzy uciekają z Buenos Aires, z Argentyny, dlatego że są prześladowani i uciekają na granicę, żeby przedostać się przez granicę do Brazylii, gdzie niedawno zginęła matka właśnie głównego bohatera, czyli Gaspara. Co ciekawe, chłopak ma zostać medium dla bractwa, czyli pewnego rodzaju stowarzyszenia, które za pomocą tajemniczych rytuałów No w zasadzie może sekta bardziej niż stowarzyszenie, które za pomocą rytuałów próbuje skomunikować się z ciemnością. Więc taki motyw całkiem fantastyczny w historii, która fantastyczna na pierwszy rzut oka się nie wydaje. Ciężko mi stwierdzić, czy mam ochotę czytać tę książkę, czy nie, bo jest z pewnością intrygująca, jednakże słyszałem wiele sprzecznych opinii. Następnie komiks Martwy Punkt. Tutaj za wiele nie powiem, poza tym, że jest to również pozycja queerowa. Widziałem pierwszy odcinek serialu dostępny na Netflixie, natomiast jakoś mnie nie zachwycił, mimo że jestem gdzieś fanem i tej kreski, i tego stylu. Uwielbiam Adventure Time, uwielbiam Gravity Falls, Star Butterfly i tak dalej, i tak dalej. Tak ten Martwy Punkt jakoś niespecjalnie mnie zachwycił. Następnie mamy Niezwykłe, czyli 366 kobiet, które zmieniły bieg historii. Pozycja, z tego co Natalia mówiła, średnio, w sensie mamy tutaj bardzo mało informacji, jest to raczej takie bardziej wyliczanie tych 366 kobiet, taka krótka notka biograficzna, trafia się tutaj kilka Polek, natomiast nie jest to nic, czego nie moglibyśmy wyczytać na przykład z Wikipedii, więc ona nadaje się bardziej raczej tak do budowania świadomości na temat tych niezwykłych kobiet niż gdzieś tam faktycznego, dogłębnego poznawania ich historii. Następnie najnowsza książka od Erika Emanuela Schmidta, czyli Raje Utracone, początek serii, z tego co się orientuję, serii Podróż przez czas. I no cóż, ja w zasadzie w tym momencie już Schmidta gdzieś tam kupuję w ciemno. Ta historia mnie zaintrygowała, bo mówi tutaj o nieśmiertelnych, o ludziach, którzy gdzieś tam żyją od początków czasów, od początku istnienia świata i jest to sposób właśnie Schmidta na przedstawienie jego wersji gdzieś tam losów naszego świata za pomocą takiej oto fabuły. I na koniec tego stosiku kolejny komiks, czyli Czarodziejki Witch. Komiks, o który Natalia maltretowała mnie przez no długie, długie miesiące, z którym mieliśmy wielki problem, żeby go pozyskać, ale w końcu się udało. Natalia się troszkę uspokoiła, przeczytała go. Ja zawsze byłem raczej fanem Winx, więc doszło tutaj do pewnego tarcia. Niemniej Natalii udało się rzucić kilka cennych argumentów w naszej dyskusji i przekonała mnie, żebym po nią sięgnął, więc może w przyszłości tak zrobię. Dotarliśmy w ten sposób do ostatniej już kupki w tym zestawieniu. Na początek dwie książki z serii skandynawskiej, czyli Blizna.
Książka, którą bardzo długo chciałem przeczytać, a która no, nie zachwyciła mnie. Mam wrażenie, że miałem już zbyt wysokie oczekiwania wobec niej, a nie była dla mnie aż tak, że tak powiem, wyjątkowa. Nie zaskoczyła mnie aż tak. Jest to historia na pewno ujmująca, na pewno ciekawa, skłaniająca gdzieś tam do rozmyślań, natomiast no jakoś wielce mojego światopoglądu czy postrzegania świata nie zmieniła mimo wszystko. No i mamy tu również człowieka, który kochał Syberię, a więc historię o człowieku, który wybiera się właśnie na Syberię w poszukiwaniu bardzo szczególnego gatunku motyla, stąd też te motyle na okładce, a pozostaje tam przez 20 lat, identyfikując różnego rodzaju rośliny i zwierzęta, a także owady, bo Syberia jest niezmierzona i jest zdecydowanie zbyt wielka, żeby człowiek mógł ją kiedykolwiek poznać do końca. Tak nam sugeruje ta książka. Ja nie wiem, czy jestem skłonny się z tym zgodzić, niemniej z pewnością jest to teren, który może nas jeszcze na pewno zaskoczyć w jakiś sposób. Następnie Różowa linia, czyli reportaż Marka Gewissera, który przez 7 lat jeździł po całym świecie, zbierał materiały na temat tego, jak postrzegane są społeczności queerowe LGBTQ+ na świecie, jak wyglądają kwestie praw osób z odmiennymi orientacjami czy tożsamościami płciowymi i wszystko w tej książce właśnie zawarł. Więc jest to reportaż, po który mam nadzieję również uda mi się gdzieś w najbliższej przyszłości sięgnąć. No i ostatnie dwie książki. Ten dziwny wiek, a więc historia współczesna tym razem, gdzie mamy do czynienia z właśnie młodą, czarnoskórą opiekunką dla dzieci, która zostaje w pewien sposób gdzieś tam oczerniona, oskarżona o porwanie dziecka, którym się opiekowała, białego dziecka oczywiście, dosyć prominentnej osoby. Historia o nierówności, rasizmie i tym, jak to nadal w tym momencie wygląda, jak to nadal niestety do tej równości, do osiągnięcia tej równości nam daleko. Dobra. I w ten sposób przechodzimy do ostatniej już książki, czyli Czarnego mleka autorstwa Elif Shafak. Książki, która opowiada o trudach związanych z macierzyństwem, o tej ciemnej stronie macierzyństwa. Ja z pewnością ją przeczytam, bo póki co na moim koncie od pani Shafak jest jedynie 10 minut i 37 sekund, 38 sekund prawie 38 sekund na tym dziwnym świecie. Książka, która wyjątkowo mi się spodobała, więc liczę, że Czarne Mleko również przypadnie mi do gustu. I w ten sposób docieramy do końca tego materiału. Ja się nagadałem, mam wrażenie, że już za wsze czasy, za całe te pół roku się nagadałem w ciągu tych dwóch filmów. Gardło dosłownie mi płonie. Myślę, że jutro nie będę w stanie mówić, a to niedobrze, bo mam egzamin do zdania, ale no to poświęcenie, na które byłem po prostu dla Was gotowy. Mam nadzieję, że poświęcenie, które którego warto było dokonać. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji, no i oczywiście komentarza, bo ja może pogadałem, ale z Wami pogadać jeszcze nie miałem okazji. Także bardzo chętnie zrobię to w komentarzach. No i tyle. Żegnam się z Wami, póki jeszcze mam głos, żeby móc to zrobić. No i cóż, do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa.